Cześć, z tej strony Mateusz, zapraszam na kolejny odcinek na Chłopski Rozum T V. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek specjalny, odcinek nietypowy. Eee, skoro odcinek specjalny, to i specjalne okoliczności i specjalni goście. Moi kochani, zapraszam Was dzisiaj na ognisko. W tych nietypowych okolicznościach przedstawiam moich dzisiejszych specjalnych gości, a są nimi Asia z Podlasia, e, Amelinium nie pomalujesz i Łukasz ręką nie oszukasz. Dzisiaj przedstawiam wam przepis na klasyczną kiełbachę w bule, a więc zaczynamy oczywiście od wybrania ulubionej kiełbasy i usmażenia jej nad ogniem. Pamiętajcie, że kiełbasy można smażyć w samym ogniu, ale wtedy jest jak większość arabskich kupców, czyli czarna z zewnątrz i tłusta w środku. Można też je smażyć tak, jak się powinno to robić, czyli nad ogniem. A więc właśnie w tej pozycji, o tak jak tutaj widać, kiedy kiełbasa jest już odpowiednio przypieczona, pozostaje oblać naszą bułę ketchupem, musztardą albo innym ulubionym sosem. Wziąć naszą usmażoną kiełbachę do ręki, chwycić ją przez bułę, ściągnąć. Jesteśmy gotowi do jedzenia. Mm.
Na chłopski rozum to nie tylko przepyszne jedzenie, ale także wspaniałe przeżycia. Polecam.
A teraz musicie tylko spróbować tego sami. Tak na chłopski rozum.
Tak na chłopski rozum.